Dobry wieczór, drodzy bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Czołem strażacy. Witam Was bardzo serdecznie w wieczornej, poniedziałkowej chwili jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Kończy się powoli kolejny dzień, który dał nam Pan. Wiele żeśmy przeżyli, wiele żeśmy doświadczyli. To wszystko, co nam przyniósł dzisiejszy dzień, zmusza do głębokiej refleksji, do wejrzenia w siebie, do odpowiedzenia sobie na szereg nurtujących pytań, pytań dotyczących życia, dotyczących naszego funkcjonowania, naszej egzystencji, pytań dotyczących także naszej strażackiej służby, ale także pojawia się coraz więcej pytań dotyczących tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje. Siłą rzeczy angażujemy się świadomie bądź podświadomie w to, co nas dotyka w naszym kraju. Zastanawiamy się nad tym, jak być dobrym przełożonym, jak być dobrym domowym przywódcą, jak to wszystko ma w życiu funkcjonować. Mówiąc inaczej, myślimy o władzy w szerokim tego słowa znaczeniu. I także zastanawiałem się i zastanawiam nad tym. I kiedy wracałem dziś z Katowic do Częstochowy, to przypomniało mi się, że mam na swojej półce pewną książkę z myślami ojców Kościoła. To perełki ojców Kościoła. I między innymi biskup z Hippony, święty Augustyn, mówi o władzy po chrześcijańsku tak. Ktoś, kto rządzi innymi, powinien bardziej wzbudzać miłość niż lęk. Aby ta dwoista postawa nie budziła sprzeciwu, musimy sobie wyjaśnić, co właściwie w prawdziwym chrześcijańskim sensie oznacza władza. Już w Starym Testamencie Bóg ustanowił władców nad ludem: Mojżesza, Dawida, Salomona i innych. Nie byli po to, żeby narzucać ludowi swoją wolę, ale żeby bezpiecznie ów lud prowadzić. Do ich decyzji uciekali się poddani, licząc na ich pomoc w przestrzeganiu prawa i ochronę przed niebezpieczeństwami. Dlatego Bóg obdarzał władców szczególną siłą i mądrością. Tylko dzięki temu mogła się spełnić obietnica, że pośród potęg światowych utrzyma się przy życiu mały i słaby naród wybrany. Rządzić zatem znaczy pomagać, a to wymaga ofiar. Chrystus ofiarował się za wszystkich, dlatego jest równocześnie władcą nieba i ziemi. Króluje z krzyża. Pięknie wyraża to jedno z najstarszych realistycznych przedstawień ukrzyżowanego w rękopisie syryjskim. Widzimy tu Jezusa na krzyżu, ale w białej szacie, ze złotą koroną na głowie. Z jednej strony słońce, z drugiej księżyc, ponieważ nad jego królestwem słońce nie zachodzi. Wypływa z tego wiele pięknych wniosków, ale zadowólmy się tylko najważniejszym. Kto pomaga bliźniemu, ten rzeczywiście nad nim ma władzę, pomaga mu w osiągnięciu celu, dla którego przyszedł na świat. W rodzinie taką rolę pełnią rodzice. Do tego rodzaju rządzenia powołani są także szefowie przedsiębiorstw, instytucji i państw na całym świecie. Pomagajmy sobie nawzajem, wspólnie się modląc, bo modlitwa jest początkiem rządzenia i pomocy drugiemu człowiekowi. Módlmy się. Boże wieczności, zaprawdę święte jest imię Twoje, godne czci i najwyższej chwały. Dzieła rąk Twoich, niebiosa i ziemia, głoszą chwałę Twoją. Dziękuję za to, że mogłem dziś doświadczyć ogromu Twojej chwały i potęgi wszędzie, gdzie mnie postawiłeś. Wieczny Boże, który darowałeś mi ten poniedziałkowy dzień i teraz zabierasz go znowu do siebie. Przebacz mi dzisiaj wszystko, czego nie uczyniłem, czym zasmuciłem Twoje święte oblicze. Wybacz, że nie wypowiedziałem słów pocieszenia, pochwały, podziękowania, gdy mogłem je wypowiedzieć.
Przebacz chwile i momenty, że nie okazałem pomocy ludziom w potrzebie, tam, gdzie mogłem pomóc. Przebacz, jeśli dzisiaj utrudniałem swoim zachowaniem, postępowaniem, mową, służbą komuś życie. Panie, proszę, wybacz mi, jeśli słowem albo czynem okazałem się złym przykładem dla kogokolwiek, albo ułatwiłem komuś złe postępowanie. Wybacz, jeśli byłem dziś nielojalnym wobec najbliższych przyjaciela, albo zraniłem uczucia kogoś, kogo powinienem miłować i szanować. Panie, proszę w wieczornej chwili o wszystkich lekarzy, pielęgniarzy, ratowników medycznych, aptekarzy, psychologów, wszystkich angażujących się w walkę z COVID dziewiętnaście. Panie, brakuje sprzętu, brakuje wielu rzeczy, ale nie brak tym ludziom chęci do służby i poświęcenia. Proszę o błogosławieństwo, o łaskę dla ich trudnej służby. Wspieraj w tym niespokojnym momencie. Niech z tej medycznej służby emanuje światło, którego Ty jesteś jedynym źródłem. Przed Twój tron przynoszę i wszystkich strażaków, którzy pełnią nocną służbę. Tyle zagrożeń, tyle niebezpieczeństw nań czyha. Panie, strażacy są dysponowani do bardzo trudnych i skomplikowanych akcji. Bez Twojego błogosławieństwa nic uczynić nie mogą, choć posiadają najlepszy sprzęt. Proszę, osłaniaj ich tarczą swej opieki, obdarzaj ich swoją mocą i spraw, aby strażackie działanie chwaliło i wielbiło Ciebie, a każdy otrzymujący strażackiej pomocy mógł zobaczyć Ciebie, Jezusie Chrystusie. Proszę, Panie Boże, o zgodę i pokój w naszym kraju. Wypełnij wszystkich swoją mocą i zachęć do służby ku chwale Twojego świętego imienia na rzecz drugiego człowieka. Nie przez kłótliwość, nie przez wzgląd na swoją próżną, pyszną chwałę, ale ze względu na Twoje imię. Proszę, udziel mi dzisiaj wieczorem swojego snu, a jutro rano, jeśli pozwolisz, spraw, bym chodził bliżej Ciebie. Wysłuchaj mnie, gdy wołam z wszystkimi oglądającymi i słuchającymi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków.
Amen. W imieniu Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da swój święty pokój. Amen. Życzę Wam wszystkim dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. Przyjaciele strażacy, dobrej, błogosławionej służby. Ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów do bazy i do domu. Życzę Wam, by w czasie dzisiejszej nocy mogliście odczuwać Bożą obecność i Bożą bliskość. Podaję także komunikat, informacje dla częstochowskich parafian. Nabożeństwa w naszej parafii są zawieszone aż do odwołania. Codziennie spotykamy się na porannej, wieczornej modlitwie. Możemy ją zobaczyć na parafialnym kanale YouTube'a, czy na parafialnym profilu facebookowskim, czy na profilu moim Facebooka, gdzie wspólnie możemy się modlić. Ponadto nabożeństwa możemy przeżywać online. Wszystkie informacje dotyczące transmisji nabożeństw znajdziecie na stronie w w w kropka luteranie kropka p l albo w w w kropka czestochowa kropka luteranie kropka p l. Przypominam także, że trwa dalej zbiórka na bratnią pomoc imieniem Gustawa Adolfa. Można dokonywać wpłat na konto parafialne i za każdy złożony dar na ten cel składam gorące i serdeczne Bóg zapłać. Chciałbym także bardzo gorąco podziękować przyjaciołom, którzy pomagają nam w nagrywaniu i muzycznym, muzycznej oprawie naszych spotkań modlitewnych. Dziękuję parafii ewangelickiej w Nowym Sączu na czele z proboszczem, księdzem kapelanem Dariuszem Chwastkiem, którego tu pozdrawiamy i pozdrawiamy całą parafię w Nowym Sączu i wszystkich mieszkańców tegoż pięknego miasta. Życzę Wam dobrej, spokojnej nocy. Z Bogiem. Do zobaczenia w czasie porannej modlitwy. Z Bogiem. Dobranoc.